Zebraliśmy się tu jako patrioci, polscy patrioci, bo będzie też w Warszawie Marsz Patriotów, ale nie wiem czy polskich, bo nam zależy na tym, na czym mówiłem, budowaniu własnego państwa, które zarabia, które zapewnia bezpieczeństwo Polkom i Polakom. I zobaczcie Państwo, po I wojnie światowej, jak odzyskaliśmy niepodległość, budowaliśmy własne porty, mieliśmy wojnę handlową z Niemcami, budowaliśmy własną infrastrukturę po to, żeby to państwo nasze, polskie, było właśnie dla Polaków skoncentrowane na tym, żeby tutaj się dobrze żyło, zarabiało i budowało bezpieczeństwo. I historia kołem się toczy. Mamy w tej chwili konkurencję z gospodarką niemiecką i ci, którzy, nie nazywajmy ich może agentami, ale ci, którzy, tak jak tu padło w pytaniu, ale ci, którzy podejmują decyzję, że odwlekana jest budowa CPK, wszystkich portów, elektrowni atomowych, to jest koszt dla polskiej gospodarki utraconych korzyści. A to są korzyści, które dalej czerpie nasz sąsiad, który na tym zarabia. No, to jest łatwa sprawa do obliczenia. To są miliardy złotych. Polskie porty od 15 roku do 22 zwiększyły same polskie porty na Bałtyku. O 40 miliardów złotych mamy zyski jako polska gospodarka większe. To są pieniądze, które można zainwestować w polską infrastrukturę, w polskie rodziny, w politykę senioralną, o której dzisiaj też była mowa. A jeżeli tego nie będzie, to niestety, szanowni państwo, nie mieszkamy we własnym domu, tylko inni za nas decydują. O tym są też te wybory. My w Senacie rozmawialiśmy o mowie nienawiści. Tłumaczyłem, że ta mową nienawiści może być nazwane wszystko. Nic nie dociera do tych ludzi. Uchwalili to, mają większość. Potrzebują tylko prezydenta, żeby to weszło w życie. I tak jak mówił tutaj Patryk Jaki, będą nas wsadzać za to, że cokolwiek powiemy konserwatywnego albo związanego z naszą historią albo tożsamością. Będą nas wsadzać do więzienia. Przeszło to w Senacie, szanowni państwo. Mowa nienawiści została uchwalona. Jeżeli to będzie, nie będzie mógł ksiądz powiedzieć na kazaniu, nie będzie mógł nauczyciel powiedzieć, nie będzie mógł rodzic, nie będzie polityk powiedzieć, bo zaraz go zamkną. I to zaczęli robić. Nigdy w historii nie było tylu uchylonych immunitetów. A co będą robić, jak będą mieli swojego prezydenta wolności? Jaka to jest wolność, szanowni państwo? Więc wzywam dzisiaj każdego z państwa i każdego z waszych znajomych, każdego, kto to ogląda na Facebooku, żeby to udostępnił i niezależnie jakie ma poglądy, to chronił polską wolność i chronił polską suwerenność, niepodległość, bo o tym są te wybory. Szanowni Państwo, dziękuję, że dzisiaj przyszliście na spotkanie z naszymi posłami, również z waszym senatorem, ale walka toczy się dzisiaj w Polsce o to, czy domkną system i zamkną nam wszystkim usta, czy będziemy mieli własny jednak polski dom. Dziękuję bardzo.